Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Dzisiaj byłem w Przasnyszu, by spojrzeć na ostatni etap naszej akcji przedsprzedażowej związanej z dodrukiem książeczki Jak czytać i rozumieć Pismo Święte. Tę właśnie książeczkę trzymam w swoim ręku. Jest to jeden z naszych bestsellerów. Książeczka, która jest przewodnikiem, kluczem po czytaniu całego Pisma Świętego. Jeśli ktoś chce przeczytać całe Pismo Święte, zapraszam do lektury tej książeczki. Jak czytać i rozumieć Pismo Święte. Ale na tym przykładzie chciałbym pokazać, dlaczego nasze książeczki są tak tanie. Ta książeczka przy sprzedaży kosztowała złotówkę i dziesięć groszy. I, i w jaki sposób dzieje się tak, że możemy zaproponować tak czasami szokująco niskie ceny, a jednocześnie, nie ukrywam, zarobić na potrzeby fundacji i przez to fundacja może wspierać różne dobre dzieła. Tajemnica tkwi w tym, że większość naszych książek sprzedajemy zawsze w przedsprzedaży. Sprzedajemy pod konkretne zamówienia, które zbieramy przed drukiem książki albo równolegle z drukiem książki. W ten sposób książki wydrukowane w drukarni nie muszą być przez drukarnię pakowane w jakieś standardowe opakowania, nie muszą być wysyłane kurierem do jakiegoś magazynu. Magazyn nie musi tego przyjmować, przeliczać i wprowadzać do swojego stanu. Nie musi, nie musimy temu magazynowi płacić za miesiące przechowywania. Nie musimy płacić za przygotowywanie z tych standardowych opakowań konkretnych już paczek, przesyłek dla klientów, gdyż już na etapie drukarni wysyłamy paczki do docelowych klientów. Zamówienie, druk, pakowanie w drukarni i wysyłka wprost z drukarni. Dziś czterdzieści osiem paczek zawierających od jednego pakietu pięćdziesięciu egzemplarzy do dwunastu pakietów pięćdziesiąt egzemplarzy zostało wysłane i jest już w drodze do nabywców. Nie nastawiamy się na sprzedaż detaliczną książek, bo z tym jest tylko kłopot i koszt. Zawsze zachęcamy do tego, żeby kupować pakiety, przynajmniej dziesięć egzemplarzy, a najbardziej by kupować pakiety pięćdziesięciu egzemplarzy. One są właśnie najbardziej korzystne cenowo. Kiedy mówiłem o cenie złoty dziesięć za egzemplarz, to mówiłem o cenie egzemplarza w pakiecie pięćdziesięciu egzemplarzy. Pakiet pięćdziesięciu egzemplarzy wygląda właśnie w ten sposób. dwadzieścia pięć książeczek, dwadzieścia pięć książeczek, każda jest zagumkowana, położona na kartoniku, zafoliowana, tworząca taką solidną cegłę.
Książeczka ma czterdzieści osiem stron, kredową okładkę, a tak wygląda pięćdziesiąt książeczek, Jak czytać i rozumieć Pismo Święte. Łatwo też sięgnąć po te pięćdziesiąt egzemplarzy. Nie odliczamy, nie przeliczamy pojedynczych egzemplarzy, tylko mamy od razu gotowe pakiety. Chcesz pięćdziesiąt, masz pięćdziesiąt. Chcesz trzysta, bierzemy sześć pakietów, masz trzysta egzemplarzy. Dzięki temu my zarabiamy, my mamy spory obrót, a dzięki temu nasi nabywcy mogą mieć tanie książeczki, które są dobre treściowo i które mogą służyć do formacji, w tym wypadku biblijnej, parafian, członków różnych wspólnot, czy po prostu tę książeczkę można rozdawać wśród znajomych. Jeśli przy okazji mówienia, dlaczego nasze te książki są tak tanie, zainteresowałeś się akurat konkretnie tym tytułem, to poszukaj w okolicach tego filmu jakiegoś linku, który skieruje Cię do tej pozycji i szukaj też linku, gdzie znajdziesz naszą księgarnię internetową i obejrzysz inne nasze tytuły. Dziękuję Ci za uwagę. Aha, dobrze, jakbyś jeszcze zasubskrybował nasz kanał na YouTubie i kliknął tam taki dzwoneczek, to wtedy będziesz powiadamiany o nowych filmach na naszym kanale.